Boją się zamieszek. Po 16:30 mieszkańcy nie wyjdą z domu. Zamieszki w Holandii. Zwolle wprowadza godzinę policyjną. Z obawy przed zamieszkami w mieście Zwolle we wschodniej części Niderlandów wprowadzono w poniedziałek godzinę policyjną. Mieszkańcy nie mogą opuszczać domów między 16:30 a 5 rano. W ciągu ostatnich kilku dni w wielu holenderskich miastach doszło do starć z policją w związku z protestami przeciwko wprowadzanym koronawirusowym restrykcjom. Burmistrz liczącego 130 tysięcy mieszkańców Zwolle zdecydował się na ten krok ze względu na sygnały o zamieszkach, do których miałoby dojść podczas zaplanowanej na wieczór demonstracji. Manifestacja nie była zarejestrowana, powiedział stacji RTV Oost burmistrz Peter Snijders, dodając, że władze otrzymały sygnały, że protestujący planują wszczęcie awantur z policją. Gmina zaapelowała do mieszkańców i przedsiębiorców, aby zabezpieczyli rowery, doniczki oraz ławki. Przez weekend w wielu holenderskich miastach dochodziło do zamieszek, podczas których protestujący ścierali się z policją. Rozpoczęły się one w piątek w Rotterdamie, kiedy to nielegalna demonstracja przeciwników rządowej polityki walki z COVID-19 przemieniła się w regularna bitwę z funkcjonariuszami sił bezpieczeństwa.